Witam na kolejnym filmie. Wybraliśmy się z żoną dzisiaj na nockę nad jezioro Dębrzyno. Woda PZW. Mieszamy zanętę. Weź pokaż, ile zanęty, tyle zanęty wsypiemy. Robimy kulę. To wszystko wieczorem pójdzie do wody. No i będziemy próbować. Jakbyśmy coś złowili, postaramy się to nagrać. No to tymczasem. Dobra. Coś siedzi. Pierwsza ryba dziś, ale jakaś malutka ryba. No ale coś tam jest. Nie wiem co. Nagraj jak ten. <laughs> Nagraj rybę. Co to jest? Płoć, ale duża. Taka płotka wraca do wody. O! Dobra. Masz branie.
Nie mam jeszcze, nie widzisz?
Już bierze.
Nic nie bierze.
Bierze. O, coś ci skubie. O, zaraz.
No powiedz kiedy.
No czekaj jeszcze.
No,
Jeszcze na razie skubie.
na razie skubie. Nie mówię, że nie mam jeszcze żadnego brania.
Co ty gadasz, zaraz będzie brało. O, teraz umie coś. To płotki się bawią na dwóch wędkach. O, o. On tam siedzi pewnie. Małe ryby teraz z wieczora. My czekamy dopiero na noc. Może podejdzie coś, ale woda już jest coraz zimniejsza, już może być ciężko z tymi rybami. No ale zobaczymy. Sobota. Trzeba próbować, bo to już ostatnie noce pewnie nad wodą, bo już rano było 4 stopnie w tygodniu, także no, bawi się. Robak zaraz będzie po robaku. No, pilnuj, będzie zaraz branie. O, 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 o. Podjechało ładnie, ale trochę nie mogłeś to zaciąć już w tempo. Podkręć trochę, żeby on nie był we wodzie, bo wtedy nie będziesz widzieć, jak popuszcza. Dobra, dobra, dobra. Wystarczy. Tak do połowy. No dobra. No to próbujemy dalej.
Ale poszła bokiem. Ale to nic. Zobacz, co tu robisz teraz.
Skubię.
Skubię. No i dwie ostatnie. O. No dobra, podnęcone. Pierwsza ryba dzisiaj. Późno już jest, ale coś tu siedzi. No niedużego, ale jest. Tylko nie świeć mi po oczach, Lidia, latarką, tylko weź tu. O ja no. No jest leszczyk, ale to nie o takie ryby mi chodziło tutaj. Nie o takie ryby mi tu chodziło. Ten to naprawdę nie jest za duży. No ale najważniejsze, że chociaż coś. Jeszcze mnie całego chlapał. Mówię, na bezrybiu i rak ryba. O, taki jest. Widzisz? Jak tego ja wypuszczę, co?
Wypuszczaj, wypuszczaj.
No, on nie jest za duży. Może da większego jakiegoś. Minęło gdzieś z 5 minut od tamtej ryby. Jest coś następnego. Mam nadzieję, że coś większego. Gdzie nie weszły te drobne leszcze. O, ten może być trochę większy. I teraz weszedł już w drugą wędkę. O, chyba trochę większy.
Czekaj, o, jest. Jest łopata. Pięknie. Jest, ale piękna bestia. Ojej, no zobacz, jak one są piękne tutaj, te ryby. Zobaczcie. Ale piękne. Piękny jesteś. Super. Ile czekaliśmy? 3 godziny od nęcenia? Czy więcej, Lidia?
No 3 godziny na pewno.
No 3 godziny i dopiero weszły. Mówię wam, dostałem tego małego. I teraz ile? Minęło 5 minut? Może nie, nawet wyrzuciłem tą wędkę tylko i jesteś. No to jest dobry znak, może będzie coś lepiej. Ja nie tracę czasu, wyrzucam wędkę i rzucam dalej. Piękny. Piękny jesteś. No ale mam haki duże, czwórki założone. Tego chyba zabierzemy, co?
Mhm.
Nie? Sezon się kończy, jakąś świeżą rybkę by się zjadło. Ten jest ładny, naprawdę. Dobra. Dobra, wyłącz, bo trzeba siatkę Coś tam siedzi, ale chyba coś małego znowu. Nie wiem, co to jest. Ojenka. Ojenka, co to tu jest? Chodź. Nie, leszczyk, ale jaki biedaczek mały. Temu tak szarpał. To branie było, nie dał rady chyba nawet tego sygnalizatora do góry wziąć. Temu to tak się bawił, bawił, tego robaka męczył, męczył. Aż w końcu wymęczył. Ale ma taki leszczyk, ale tu z boku jest trafiony chyba. Płyń sobie. O, ale kolego, tak to nie miało być. No dobra. No, jest godzina po 23. Ja zrobię podsumowanie. No w sumie nie ma czego podsumować, no ale chcę wam pokazać tylko tą rybę, co żeśmy złowili. W sumie z takiej do wzięcia to żeśmy złowili jedną rybę. Taka, no ta jest ładna naprawdę, no kurde, jak na tą porę roku i w ogóle na te nasze wody, no to naprawdę ten leszcz jest bardzo ładny. No nie wiem, ile on ma, ale sporo. Jest tylko jeden, także ja mu daruję wolność. Niech on sobie pływa. Chciałem go w sumie wziąć, ale żeśmy z żoną stwierdzili, że zaraz będziemy mokrzy. On już sam się wypuści, ale zobaczcie, jaka to jest locha. Naprawdę. Chodź, Lidia, weź ty go przytrzym i No chodź, pokaż go.
Ja go nie...
Pokaż go do tego.
Nie, ja go nie pokazuję.
O dobra, żona nie chce, to ja go tak wypuszczę, nie będę, bo mnie całego ochlapie. Ale naprawdę jest wielki. Jest wielki. Niech sobie płynie, niech rośnie. Niech sobie rośnie.
Chciałem podziękować wszystkim. Mam już ponad 200 subskrypcji na kanale. Dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądają, którzy subskrybują mój kanał. No, my kończymy. Moim zdaniem i tak było dobrze jak na październik. Także do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.